TimeNEX, dodawanie towarów i usług. W górnej części mamy blok kartoteki. Wejdę sobie w towary i usługi. Dodam sobie teraz usługę tipsy. Określę grupę. Jest to, nie mam takiej grupy, jaką bym chciał. Usługi kosmetyczne. Kosmetyczne sobie nazwę. Jednostka miary sztuki, V A T osiem procent, cena sprzedaży za tipsy osiemdziesiąt dziewięć złotych brutto. Dodatkowo ustalę sobie kolor tej usługi, na przykład na jaskrawo zielony i ustawię, że jest to towar typu ekspres. Za chwileczkę to wykorzystamy w trakcie sprzedaży. Dodam taką usługę, mam ją zapisaną. Dodam jeszcze sobie towar, na przykład lakier do, jest to w grupie kosmetyczne, V A T dwadzieścia trzy procent. Ustalę, że kupuję go za piętnaście złotych, a sprzedaję za trzydzieści pięć. Zapiszę i zamknę kartotekę towarów i usług. Umówię do kosmetyczki na godzinę jedenastą trzydzieści klienta, na przykład Anna Deręgowska. Program błyskawicznie znalazł, wyświetlił komunikat klienta, uwagi i wypiszę sobie błyskawicznie zamówienie. Wejdę w produkty typu Express, tipsy, zapiszę i program przeniósł nam ten kolor zielony na kolor wizyty. Będzie w łatwy sposób widać na liście, na liście wizyt, że zielone, z czasem będziemy doskonale wiedzieli, że to są tipsy, fioletowe to strzyżenie damskie, koloryzacja i tak dalej, i tak dalej. Kolor pierwszego towaru bądź usługi odpowiada za kolor wizyty. W kolejnym przykładzie zrobimy sprzedaż odręczną, czyli przychodzi do nas klient, ale nie chce kupić u nas usługi, tylko przychodzi i chce kupić ten lakier, który żeśmy przed chwileczką sobie wpisali. Robimy dodaj paragon.
Grupy kosmetyczne, lakier do paznokci i mamy sprzedane. Oczywiście w ten sposób możemy sobie jeszcze sprzedać jakąś farbę brązową, na przykład trzy opakowania, dać klientowi rabat na tą farbę dziesięć procent i zapisać. Mamy sprzedaną na paragon lakier do paznokci i farbę brązową, trzy sztuki z rabatem dziesięć procent. Dziękuję.